I członek zarządu Polskiego Związku Narciarskiego, starosta jeleniogórski, projektant profilu beskidzkich skoczni, pan Jacek Włodyga.
Oto czołowa trójka dzisiejszych zawodów.
A w dniu dzisiejszym na miejscu trzecim zawody ukończył Andrzej Gąsienica, Towarzystwo Sportowe Wisła Zakopane. Na miejscu drugim Dawid Jarząbek, Towarzystwo Sportowe Wisła Zakopane. I zwycięzcą dzisiejszego konkursu o Puchar Prezesa Polskiego Związku Narciarskiego został Jakub Kot, A Z S Zakopane. A zawodników nagradzają prezes Polskiego Związku Narciarskiego pan Apoloniusz Steiner, członek zarządu Polskiego Związku Narciarskiego pani profesor Teresa Socha, członek zarządu Polskiego Związku Narciarskiego starosta jeleniogórski, projektant profilu Beskidzkich Skoczni pan Jacek Włodyga.